Siemka widzowie znowu, w kolejnym odcinku zagrajmy w Devil May Cry cztery. Misja ósma, kwestia wiary. Trzyma się światła, by uciec z lasu. O, warto zapamiętać, bo to mądre słowa. Doładujemy się tradycyjnie. E, zgaduję, że nie starczy. Czemu mnie to nie dziwi? To chociaż kupimy to chociaż, o. Hmm, albo nie, będziemy zbierać, tak. Będziemy zbierać, bo będę musiał zebrać te kule. Pokażę wam, jakie zbieram. No to idziemy. W ostatnim odcinku pokonaliśmy smoka i teraz musimy dostać się tam. Do tej oto twierdzy czy wieży. Hmm. To jest ten sztab główny. Dobra, idziemy tędy. Może... O, mamy nawet skrót chyba. Możemy się tam dostać? Może damy. O, coś się świeci, coś tu jest. Chwileczkę, rozwalę jajo. Znowu jaja. O, o, może się uda? E, e, nie da się. Chwileczkę. O, co tu mamy? Szybko, zebrać to trzeba. O! Jest, udało się. Bez podwójnego skoku. Haha, proszę zapisać. Widzicie? Da się żyć bez fragmentu. O. Oj, źle zrobiłem trochę, ale dobra, nie szkodzi. Załatwimy ich w trymiga. O. Okej. Dobra. Hmm. Przez wąwóz znowu. Naładujemy miecz tradycyjnie. Okej. O, musimy się wrócić. Nieprawda. Greenpeace się uczepi znowu. Ta, niszczymy środowisko. Nie, ogólnie to dbam o środowisko. Jeżeli w ogóle was to interesuje. Znowu chwilę spokoju mamy. Zbierzemy znowu jaja. Mówię, jajeczny odcinek. Będą niezłe jaja. Ja tu widzę niezły omlet. Dobra. O, tędy weszliśmy kiedyś, a teraz nie musimy. Chwileczkę, gdzie to, gdzie to było jeszcze?
Gdzie to było? A tak, pod mostem. Wybaczcie, że cały czas robię to samo, ale no wiecie, kupowanie rzeczy bardzo ważnych, typu wydłużenie paska życia i nie tylko, a to się nam przyda w późniejszych etapach gry, kiedy będziecie chcieli grać na wyższym poziomie. Ja grałem już na y, właśnie Son of Sparda i Dante Must Die Mode, czyli Dante musi umrzeć. No i nazwy, powiem wam, nie wzięły się znikąd. To cholernie trudne etapy. Nie da się przejść bez przynajmniej eh, gwiazdki. No chyba, że jesteście naprawdę hard, pro i T P. Mm. Spróbować czy nie? No dobra, dla was spróbuję. Może się uda. Bla bla bla, bądź najlepszy na szczyt, ta ta ta, wiemy. Zaczynamy. Może się uda, ale nie obiecuję niczego. Ta, widzieliśmy to. Hop! No, of course. No, but of course. Dobra, to będę masz skauta, dasz szpiega, przestań. Przecież nad... Tych, tych, tych... Aaaa, fuck. Podnieś ręce ci, którzy myślą, że mi się uda, no. Widzicie, nie da się. Bez umiejętności, która jest mi bardzo potrzebna, się nie da. A, widzicie? Ups, nie to. Zmarnowałem. Ech. Kilka... Zaraz się skończy ta żenada. No, skończyła się, super. Trudno. Kiedyś mi się uda. Kiedyś. Dobra, znów idziemy tą drogą. A czemuż to? Bo nie mamy innego wyboru. Jeżeli byśmy weszli przez te drzwi, to przecież byśmy, byśmy mieli przepaść. Niektórzy pewnie myślą, ehm, Paweł, Pablo, a ty na pewno dobrze idziesz? No cóż, jak jest filmik, to znaczy, że dobrze idziemy. Kogo tu spotkamy? Ci, co grają pierwszą część, też poznają te stwory. Szturm! Chociaż ja mówię na nie raptory, chociaż wyglądają na skrzyżowanie Indian i raptorów. A, nie boję się was. O, proszę bardzo. A! Taki cwany? To może to? O! Co oni tacy?
O, ale zwolniło, widzieliście to? O, jakiś dobry taunt mi wyszedł w końcu. Ale nie ten, który liczyłem. O, dobra, zwiększyłem pasek. Już na wiele się to nie zda. Dobra, była tu biała kula. O, widzieliście? Doładował się. Naprawdę muszę wam pokazać ten taunt. Jest zaje fucking bisny. A póki co zobaczycie lamerskie niszczenie Kinder Niespodzianek. Hop. Rany. O tych Kinder Niespodzianek zrobiłem się głodny. Czemu słodyczy nie przygotowałem na takie gry? Albo chipsów chociaż. A co mam? Herbatkę najwyżej. Gdybym był Anglikiem, to tak może to byłby super przysmak. No, albo bawarka. O, to dobry pomysł. O, zeskok, super. Widzieliście, fajny zeskok. Mam nadzieję, że nie przegapiłem niczego. Oby, oby. Dobra, idziemy. Dolina Szeptów, dobrze nam znana. Wiem, pewnie myślicie, robimy kółko. Otóż nie do końca macie rację. Po co ładuję na te durne jaja? Chwileczkę. No mówię, łasy na orby. Potrzeba smoka, by powstrzymać moje łakomstwo. Ale tu smoka przecież już pokonałem, więc smok mi już nie straszny. E, dla waszej informacji nie, nie trzeba się tędy wracać. My się wrócimy do tego zniszczonego kościoła. Okej, spadamy stąd. Dosłownie. Eee, chwileczkę. Szkoda, że ja nie mogę przyspieszyć momentu, gdy rozwalam te jaja. <laughs> Beka by była. Wersja Chipmunk, czyli wiewióra. Wściekła wiewióra. <laughs> Nawet widziałem gościa, co nagrywa właśnie takie let's play, gdzie przyspieszał te nudne momenty. <laughs> Zabawnie wyszło. Pulse Gaming też świetnie nagrywa. Zresztą to od niego się zaczęło to moja zabawa z Fandabing, z Fandabing, co ja gadam, Zagrajmy. O, wygląda na to, że sefirotyczny owoc oddziałuje jakoś na to dziwne drzewo, które widzieliśmy w poprzedniej misji. O, i kogo my tu mamy? Kolejne raptorki. O, tarcze! Da się też ją rozbić. O, proszę bardzo.
Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. O, to jest to! To był ten taunt! A, prawie! Ale widzieliście, to był ten taunt! Granie na air guitar! Haha! Chociaż chciałem pokazać wam nieco dłuższą wersję. Dłuższa wersja, że gra bez końca. Chociaż nie jest potwierdzone. Dobra, nie chciałem w to uderzyć. Okej. Właśnie to wam chciałem pokazać. Mam nadzieję, że słyszeliście muzę. A jak nie, to wam pokażę klip, który nagrałem. Właśnie kiedy grał. Niestety to trochę kiepskiej jakości, bo mikrofon miałem dalej ustawiony, musiałem go przybliżyć i wyszło kiepsko. Dobra. Znów niszczymy środowisko. No i Greenpeace się uczepi tego odcinka. Przynajmniej nie krzywdzimy wieloryby, tylko zagrożone gatunki jaszczurek. <laughs> Idziemy tutaj. O. I co my tu mamy? Jakieś tajemnicze miejsce. Z tajemniczą kolumną. I mamy cztery, cztery drogi do wyboru, tak? Bo jak dojdziemy tam, to nie ma powrotu. Poniszczymy tylko jaja, zanim weźmiemy miejsce. Okej. Naładujmy miecz na wszelki wypadek. Poza tym lubię czerwony kolor. Okej, zobaczmy, co tu pisze. To delikatny las. Tych, którzy źle go potraktują, otoczy wieczny mrok. Ci, którzy nie chcą skończyć w mroku, winni szukać światła. No cóż, a my zamiast kierować się światem, nieodpowiedzialnie pójdziemy w lewo. Chcę wam pokazać, co się stanie, jak wybierzemy źle. Czerwona pajęczyna! I musimy się z kimś zmierzyć. O, tylko nie z tymi. O, niedobrze! Właśnie to go chciałem uniknąć. Dobra, ale coś tu jest. Chwileczkę. O, jest! Ale za wysoko. Ach. Wykończymy cię. Błagam, nie ciachaj, nie ciachaj, mówiłem, nie ciachaj. Zabroniłem. Ech. Bez podwójnego skoku niestety się nie da. Ech, podwójny skok, czemu tyś takie drogie? Why?
Ech. W każdym razie wiecie już, gdzie jest ten niebieski fragment. No, wróciliśmy do zagubionego lasu. Czy coś się zmieniło? Nie. Teraz wam pokażę, jak to przejść. A chwileczkę, jeszcze coś tu chyba jest. O, patrzcie. Jeśli pragniesz opuścić ten las, unikaj mroku. Traktuj go też dobrze, a trafisz do wyjścia. Tam, gdzie jest światło, musi być i cień. Dobra, dobra, pamiętaj... A, kurczę, cień prowadzi do mroku, jakoś tam... No dobra, przeczytacie zresztą. E, chodzi o to, że... Pamiętacie ten pierwszy napis w tej misji? Chodzi o to, żeby iść w kierunku światła.